Technolog.
Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji zegarka Garmin EPIX 2.
Technolog.
Jest to na pewno zwykły zegarek, jest to zdecydowanie smartwatch przede wszystkim i to dla naprawdę, uważam, wyczynowych sportowców, no bo raczej popatrzcie na ten zegarek, rzadko chyba kto po prostu zdecyduje się na wybór urządzenia, które wygląda właśnie w ten sposób. Na pewno to nie jest zegarek jakiś taki lifestyle'owy, chociażby typu na przykład mój taki też ulubiony ostatnio Huawei po prostu GT3 Pro, który jest świetnym smartwatchem i ja tak naprawdę, jeżeli chodzi o jego korzystanie, to właściwie po zakończeniu testów, bo niestety będę musiał zwrócić właśnie model EPIX 2, zamierzam wrócić właśnie do Huawei'a, bo zdecydowanie powiedzmy pod taki mój stricte taki powiedzmy look ala takiego zwykłego człowieka bardziej mi pasuje, aniżeli tutaj, no bo zegarek wygląda tutaj po prostu też mega sportowo i jest on zdecydowanie dedykowany do tej grupy odbiorców. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, jeżeli chodzi o same aspekty stylistyczne, to tutaj Garmin naprawdę zrobił ogromnie dobrą robotę i faktycznie ten zegarek wygląda turbo sportowo i turbo pro. Nie jest on najtańszy, gdzieś tam około 4000 zł, ale jeżeli chodzi o funkcje, o których zaraz postaram się Wam krótko opowiedzieć, zobaczycie, że faktycznie warto zainwestować w taki sprzęt, jeśli faktycznie też jesteście osobami, które rzeczywiście uprawiają jakieś sporty i to sporty ekstremalne. No i oczywiście też nie szkoda Wam wydać troszkę więcej pieniędzy, aby nawet w samego siebie zainwestować. Przede wszystkim pierwsza kwestia, jeżeli chodzi, jak mówiłem wcześniej, o jakość wykonania, totalnie nie mam się jak przyczepić. Zegarek zresztą, tak jak widzicie, jest duży, koperta nie najmniejsza, tak więc raczej na takie jakieś drobne damskie dłonie to będzie jak najbardziej pasował, tylko że faktycznie będzie widać, że on jest po prostu spory, ale to jest jakby pewnie rzecz do przebolenia w przypadku sportowców. Kolejna sprawa, przede wszystkim oczywiście AMOLEDowy ekran. W przypadku na przykład Fenixów nieraz tam mamy jakby tą taką wersję AMOLEDowo-papierową, bym ją tak nazwał, niemniej jednak tutaj jakby mamy na spokojnie AMOLED, tak więc jeżeli chodzi o czerń, jak widzicie, są one idealne nawet powiedzmy pod kątem, tak więc to jest super. No zresztą umówmy się, w tej półce cenowej to jest raczej taki standard, a przynajmniej powinien być. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o ten zegarek, to też muszę Wam powiedzieć, że on tak naprawdę właściwie funkcji ma wiele, ale oczywiście trzeba się do niego troszkę przyzwyczaić, bo przede wszystkim, jak widzicie, jeżeli chodzi o takie przejście tutaj, powiedzmy od tej tarczy głównej w dół, no to właściwie to jest tyle, jeżeli chodzi o jakieś takie główne przejście do menu, czyli pogoda na dzień dzisiejszy, jak widzicie, Przejdziemy sobie tutaj, to właściwie mamy odczyty dzienne, mamy jakby pogodę w ostatnich tam 12 godzinach, jak to mniej więcej będzie się dzisiaj jakby po prostu wyglądało z temperaturą. Bardzo fajne wykresy, tak więc to mi się tutaj mega podoba, tak więc no dla sportowców to jest mega fajna sprawa. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o wschód i zachód słońca, mamy jakby tutaj taki bardzo fajny wykres, możemy zobaczyć, gdzie teraz słońce jest. Możemy sobie zmienić po prostu daty na jutro, to akurat na idę wstecz, ale na przykład dziś, 20, 21, jak widzicie tutaj ten wykres się powoli będzie zmieniał i oczywiście godziny wschodu i zachodu słońca również, tak więc możemy sobie na spokojnie to sprawdzać. I to jest bardzo fajną opcją, smartwatche takie klasyczne, casualowe powiedzmy, czegoś takiego nie mają. W moim przypadku nie ma czym się co chwalić, ale pułap tlenowy akurat tam wielu sportów tak naprawdę nie uprawiałem, tak więc ten pomiar też jest taki troszkę przekłamany, ale akurat no mój pułap tlenowy to jest po prostu słaby, tam biorąc pod uwagę jakieś tam moje marsze, spacery i tak dalej. Tak więc no pod tym kątem powiem wam, że jakoś zadowolony z siebie super nie jestem, no ale zegarek tak to ocenił, tak więc no tutaj rozumiem i mniej więcej no też jestem w stanie po prostu to tutaj zaakceptować. Kolejna sprawa, chociażby ostatnie aktywności, mamy jakby też rejestr, będziemy mogli sobie przejść do wszystkich tych aktywności, bo jak najbardziej one są zapisane, ale jak widzicie niedziela, prawie 1 kilometr, oczywiście mamy mapę, tutaj mamy te aktywności, które uprawialiśmy wcześniej. Fajne jest to, że w zegarku nie tylko poruszamy się po ekranie, ale jak widzicie mamy tutaj taki pasek i wiemy, że mamy tutaj przycisk, klikamy sobie. No i na przykład możemy sobie zobaczyć nasze tętno, krążenia, mapy i mapy to jest coś, co mnie mega interesuje, bo tutaj tak naprawdę też jest zaznaczona jakby nasza trasa, którą tam się poruszaliśmy. Jak widzicie, to akurat było w Niemczech i mamy wszystko zaznaczone i te mapy działają w offline, tak więc nie musimy mieć połączenia z telefonem, tak więc no super, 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 tak więc no tu pod względem nawet łapania GPS-a muszę powiedzieć, że zegarek naprawdę jest świetny. I tutaj te inne moje aktywności, które gdzieś tam sobie powiedzmy włączałem, na przykład tutaj też mogę sobie zobaczyć na przykład tempo, nasze tętno, które było w ciągu tej aktywności, wysokości, na jakich się poruszaliśmy, kolejne jakieś tam bardziej już opcje dla sportowców i za każdym razem mogę sobie kliknąć tutaj na przykład, nie wiem, wejść w opcję efekt treningu i również tutaj mamy obciążenie aerobowe, beztlenowe, te strefy i tak dalej. Na przykład możemy sobie kliknąć wykres aktywności, no to tutaj po prostu przechodzimy sobie do niego i możemy jakby sprawdzać, jak to wyglądało na całej tej trasie i to jest jakby super. Tak więc no, to są tylko takie powiedzmy podstawowe kwestie, jeżeli chodzi o nasze aktywności. Oczywiście całodobowe mierzenie kroków, ustawiamy sobie target, jaki mamy i tutaj na wykresie od północy mamy jakby ilość tych kroków, jaką zrobiliśmy. Mój target to jakiś taki dziwny sobie ustawiamy, ale 8610 kroków. No i zegarek jak najbardziej nas motywuje, kiedy osiągniemy go, to daje nam informację.
Całodobowe mierzenie naszego pulsu, tak więc jak widzicie na wykresie możemy sobie przesuwać i po prostu sprawdzać, jaki był o konkretnej godzinie, dosłownie praktycznie co minutę. Tak więc jest to super sprawą, szczególnie kiedy na przykład, nie wiem, biegniemy, uprawiamy właśnie jakiś sport i chcemy sobie dokładniej zobaczyć, jak po prostu to wyglądało, tak więc świetna sprawa. Opcja, którą mają właśnie Garminy, czyli tak zwane body battery, czyli gdzieś jakby opcja mierzenia na zasadzie takiej, że zegarek jakby sprawdza, jak się bardzo wyspaliśmy i jaka nasza może być właśnie teraz, taka oczywiście przybliżona, ale uwierzcie mi, to się troszeczkę sprawdza, nasza taka jakby wytrzymałość na dzień dzisiejszy, bo jak widzicie, tutaj akurat od północy poszedłem spać gdzieś 23, kiedy spałem, troszeczkę poszło do góry, no i teraz już zaczyna powoli spadać i w ciągu dnia będzie to tak sobie leciało w dół i oczywiście jest to mierzone też na bazie po prostu odczytów stresu, akurat tutaj jak widzicie z ostatnich 4 godzin, ale bardzo mi się to podoba, tak więc możemy mniej więcej nawet sobie prognozować w ciągu dnia, czy już jesteśmy bardziej czy mniej zmęczeni i to też nie jest tak, żeby ślepo się tego słuchać, ale ja wam powiem, że to się po prostu sprawdza. Kiedy czuję się zmęczony i mam załóżmy nie 70, tylko gdzieś tam z 10-15 punktów, no to już czuję, że faktycznie jakby no jestem troszeczkę już lekko osłabiony, jest to zazwyczaj gdzieś wieczór albo noc, tak więc no już wtedy mam jasny sygnał, że no na przykład dzisiaj powiedzmy, załóżmy jak patrzę, mam body battery teraz o właśnie 69, no to powiem wam, że na przykład na jakieś już wielkie marsze bym się nie decydował, bo zegarek też bardzo precyzyjnie mierzy nasz sen, który jest to jakby kolejnym podpunktem. Mamy oczywiście z poziomu zegarka, jak widzicie, od razu wykresy, jak wyglądały nasze fazy snu, kiedy zasnęliśmy, kiedy się obudziliśmy i tak jak mówię, jest to bardzo precyzyjne i to mnie tutaj bardzo cieszy. Czas trwania snu i tutaj też oczywiście poszczególne fazy. Ostatnio ten mój sen tutaj akurat wyglądał no dość średnio, bo zbyt dużo snu płytkiego, jak widzicie głębokiego mało, fazy REM było dużo i jedno przebudzenie w nocy. I mamy oczywiście tutaj jakby też tak graficznie przekazaną jakby taką naszą informację, jak to wyglądało. Kolejna sprawa, oczywiście pulsooksymetr, tak więc SPO2 jest mierzone całą dobę, w zasadzie kiedy wejdziemy od razu uruchamia nam się pomiar i teraz jakby zegarek będzie nasze SPO2 mierzył. No i to jest dość istotne, bo zegarek oczywiście ma ten sensor bardzo precyzyjny, akurat sobie przerwałem ten pomiar, bo nie jest mi to na ten moment potrzebny. Jest to potrzebne, ale 94-96%, tak więc cały czas to się zmienia i no tutaj pod tym względem mega, mega szacun dla Garmina, że udało im się zrobić to tak bardzo precyzyjnie. Kalendarz, jeśli miałbym coś jakby do zrobienia, to oczywiście w połączeniu z telefonem to tak. Przychodzą nam powiadomienia, jak widzicie, tutaj akurat powiadomienie z YouTube'a, mogę sobie przejść i mam tę informację o tym, co tam do mnie przyszło. Jeśli przyszłoby do mnie jakieś powiadomienie SMS-em, to tutaj akurat byłby taki dymek niebieski. Z Messengera to logo Messengera, jak z WhatsAppa to logo WhatsAppa, tak więc jest to super. Tutaj pod tym względem absolutnie się nie czepiam. Sterowanie muzyką, no to na przykład jeżeli uruchomiłbym powiedzmy swój telefon, to akurat mam aplikację Garmina, ale na przykład, o widzicie, przyszło kolejne powiadomienie i mam od razu je na zegarku, ale na przykład włączam sobie jakąś muzykę, no i automatycznie na zegarku, jeśli kliknę sobie, to jak widzieliście wcześniej w tej zakładce, o właśnie tutaj odtwarzanie muzyki, no mam teraz akurat utwór, który leci i tutaj jeżeli jak widzicie sterowanie, mam tutaj informację, że tym przyciskiem to idę do takiego menu, no i tutaj mogę sobie na przykład ustalić głośność, mogę kliknąć, mogę jakby tym przyciskiem się poruszać, no i tutaj jak widzicie plus, mogę sobie podgłaśniać to, co jest w telefonie i to jest świetną sprawą i rzeczywiście jest tego dużo, to akurat sobie mogę wybrać, żeby dać utwór poprzedni, jeszcze raz poprzedni. Okej, dobra, tam akurat to się zaczyna playlista, tak więc poprzedniego nie będzie, ale chociażby będzie mógł być następny, tak więc przesuwam sobie i klikam albo tym przyciskiem, albo po prostu poprzez dotyk. Jak widzicie, mamy sobie tutaj no po prostu opcję bardzo fajnego i graficznie przedstawionego jakby sterowania muzyki. Barometr też bardzo dobrze mierzy nam ciśnienie w hektopaskalach, tak więc jest to oczywiście też brane z lokalizacji naszej i to jest też świetną sprawą, bo te odczyty są bardzo precyzyjne. No i też co mi się bardzo podoba, to wysokościomierz. Tutaj akurat na samym końcu go mam, czyli teraz jakby znajduje się mniej więcej na 148 metrach nad poziomem morza i tak jak mówię, cały czas możemy na przykład sobie chociażby skalibrować to, na przykład za pomocą jakby czujnika, jakby powiedzmy sensora CMV albo po prostu zwykłego GPS-a i wtedy zegarek łapie sygnał. Jak akurat jestem teraz w pomieszczeniu, to będzie z tym ciężej, ale na zewnątrz jakby ten GPS łapany jest właściwie od razu po 2-3 sekundach i już jest po prostu ok. Tutaj też bardzo fajna opcja dla sportowców, ilość oddechów na minutę, jeżeli chodzi akurat tutaj o ostatnie powiedzmy te 7 dni, od środy akurat do wtorku. No i tak mniej więcej to wygląda, na ten moment 15 oddechów na minutę. No i tutaj możemy sobie kliknąć tym przyciskiem, no i na przykład uruchomić sobie od razu jakieś takie ćwiczenia, krótkie ćwiczenia oddechowe, takie dla relaksu, tak więc możemy sobie się chociażby też z tym zrelaksować. Piętro, jakie pokonaliśmy w górę, akurat dzisiaj żadnych pięter nie pokonałem, ale też jest to mierzone. Oczywiście jak jedziemy windą, to to się nie liczy, tak więc to już taka <laughs> tak od razu informacja. No i poziom stresu. Tu kiedy spałem był niski, natomiast teraz już się obudziłem, troszkę się działo i od razu jakby ten stres troszeczkę skoczył. Możemy sobie kliknąć i teraz również będziemy mogli przejść sobie do ćwiczeń, które nas zrelaksują. Mniej więcej to wygląda w ten sposób, że klikamy przycisk start, tutaj jakby mamy podświetlone i na przykład tutaj mamy widzieć, znaczy nie tyle podświetlone, tylko opisane, start, stop, klikamy. No i na przykład jesteśmy gotowi, klikamy sobie play, albo właściwie tym przyciskiem, no i przygotuj się, mamy 30 sekund, no i ten zegarek jakby przez tam chyba z 5-6 minut będzie nas tutaj po prostu jakby informował, skup się na oddechu, zrelaksuj, Połóż rękę na brzuchu, zrób wdech i wydech przez nos teraz, jakby jest to takie przygotowanie. Wstrzymuj powietrze między oddechami, jest to jakby informacja naprawdę cenna, kiedy faktycznie chcemy to zrobić na profesjonalnie. Teraz jak widzicie, jakby to ta pętelka dojdzie do końca i zaraz zobaczycie, jak wygląda. Mamy tam jakby właśnie te fazy, czyli 3, 3, 3, 3, 3 i teraz po prostu będziemy dostawali informację. Wstrzymaj oddech, zrób wydech, teraz potem będzie wstrzymaj oddech, potem znów jakby weź oddech, tak więc wdech właściwie, tak więc jest to naprawdę super. Ja akurat sobie to przerwę, znów przyciskiem, tutaj się fajnie pod tym poruszamy. Jeszcze raz zablokuję. Musimy trafić w ten taki, o właśnie, punkt i teraz właściwie, o właśnie, mamy informację, że na przykład sobie chociażby to odrzucamy i właściwie tyle. Klikamy śmietniczek i mamy odrzucanie, odrzuconą aktywność, jakby to tam potraktowało. Tak więc jest to naprawdę super, super sprawą. No i z kolejnych jeszcze takich rzeczy, które tutaj Wam mogę pokazać, które są rzeczywiście ciekawe, no to przede wszystkim no też poziom właśnie stresu, czyli jakby mierzenie tego w przeciągu ostatnich jakby tutaj jakby godzin. Jeśli sobie klikniemy, znów jakby mamy te ćwiczenia, ale to już chyba nawet Wam mówiłem, no i akurat stres ogólny, kiedy była jakby taka faza odpoczynkowa, stres niski, średni i wysoki ostatnio, tak więc tak to się prezentuje, no i stres w przeciągu ostatnich 7 dni. Kolejna sprawa, kiedy przytrzymamy sobie ten przycisk tutaj, przechodzimy do takiego menu, możemy tutaj sobie na przykład włączyć tryb śpiący, możemy sobie włączyć dotyk zegarku, na przykład kiedy jesteśmy gdzieś pod wodą, to wtedy poruszamy się tylko i wyłącznie przyciskami. Możemy na przykład znaleźć sobie swój telefon, klikniemy to, o właśnie, jaki głośny dźwięk, ok, dobra, telefon już jest znaleziony, dobra, jakoś to, o właśnie, wyłączam. Możemy zapisać pozycję, w której jesteśmy, tak aby ewentualnie na przykład teraz po prostu na GPS-ie, powiedzmy na przykład zapisujemy pozycję sobie domową i powiedzmy potem włączam sobie GPS-a i zegarek będzie nas prowadził. Zegary, tutaj możemy sobie chociażby dodać budzik, jakiś czasomierz, stoper, to wszystko jest tutaj i klikamy play i na przykład tutaj mamy, załóżmy, nie wiem, mierzenie okrążeń, klikamy sobie i wszystko nam się wyświetla, tak więc fajne jest to z tymi przyciskami, że nawet nie musimy za bardzo tutaj tapać po ekranie, bo te przyciski nam wszystko załatwiają. Kolejna sprawa, oczywiście te przyciski też możemy sobie tutaj jakby dopasować, na przykład jedno kliknięcie to po prostu przejdzie nam do tego menu głównego, przytrzymanie to będzie jakby przejście do stricte ustawień i tutaj jakby mamy wiele ustawień odnośnie wyglądu, możemy sobie oczywiście zmieniać tarczę, jeżeli chodzi o tarczę zegarka, no też jest ich sporo, tak więc możemy sobie na przykład wybierać, jakie tam chcemy i które na przykład będą nam bardziej pasowały. Na przykład klikam teraz zastosuj i wtedy taka tarcza wygląda, mamy jakby Tutaj wschód, no, chyba jakieś współrzędne nawet, kroki, wysokość, tętno i zachód słońca. Tak więc jest to faktycznie ciekawe. No i oczywiście jeżeli chodzi o to ustawienia, możemy przejść sobie dalej i na przykład mamy na przykład włączenie alertów, bo jak najbardziej zegarek ma głośnik, tak więc możemy sobie ustawić tak, aby nasze powiadomienie jakby tutaj przychodząc, jakby zegarek nas informował poprzez po prostu jakieś takie pipnięcie i tyle. No i opcję map, możemy sobie pobierać mapy, zresztą mapy generalnie są już na start pobrane i to mapy całego świata, tak więc to jest bardzo, bardzo, bardzo fajną sprawą. Tak więc zaraz Wam zresztą pokażę, jak wyglądają mapy. No i to tak naprawdę z tych wszystkich opcji tyle. Tu kiedy przytrzymamy, wracamy do odtwarzacza muzyki. Jeśli przytrzymamy ten przycisk, no to właściwie nic tutaj się nie dzieje, bo ja go jeszcze nie spersonalizowałem. Natomiast tutaj, kiedy przytrzymamy, od razu mamy szybkie przejście do opcji telefonu, a jeśli klikniemy po prostu raz, no to mamy opcje treningowe, w moim przypadku akurat biegi. Natomiast możemy sobie przejść w dół i na przykład uruchomić na przykład nawigację. Tutaj oczywiście na przykład mamy okolice, punkty szczególne możemy sobie wybrać, no i na przykład miasta w okolicy. No i teraz jakby wskazuję moją lokalizację, akurat muszę akurat to wyłączyć, ale tutaj po prostu mamy całą mapę, tak więc no, wygląda to rzeczywiście świetnie i bardzo fajne jest to, że naprawdę profesjonalną garminowską mapę mamy w zegarku, tak więc jest to tutaj no bardzo, bardzo fajną opcją. Tak więc zresztą na shortsach teraz widzicie, jak to pokrótce wyglądało i mi się to bardzo, bardzo podoba. Tak samo tutaj w ogóle opcję mapy, możemy sobie przejść do niej i na przykład po prostu sobie tutaj jakby badać, gdzie mniej więcej jesteśmy. Ja akurat oddalę tak, żeby mniej więcej, o właśnie, zachować bezpieczną odległość. No i na przykład mamy mapę na przykład miasta Oławy, możemy sobie klikać i to mówię, zegarek jakby nie musi być połączony, wystarczy, że z telefonem, wystarczy, że po prostu no on ma te mapy tutaj jakby wgrane w siebie i właściwie tyle, tak więc no super opcja z mapami. Tak więc na shortsach widzicie, jak to mniej więcej działa. No i oczywiście menadżer map, mamy tutaj jakby mapy pobrane właśnie na Amerykę, na Europę i jakby tutaj jeszcze jakieś takie narciarskie, tak więc jest to tutaj po prostu świetne. Dlatego też jakby ten zegarek właśnie stricte sportowcom polecam. No i generalnie to tyle, jeżeli chodzi o takie proste przedstawienie tego zegarka. Tak prezentuje się aplikacja zegarka. Mamy cały czas mierzone tętno w czasie rzeczywistym. Body battery już spadło mi do 68, tak więc tak to się prezentuje. Poziom stresu, kiedy sobie klikniemy, no to będziemy mieli jakby tutaj właśnie po kolei wykres tego, jak to się prezentowało w ciągu dnia właściwie całego, tak więc jest to super. I oczywiście kiedy zegarek nosimy sobie dłużej, to na przykład patrzymy na ostatnie 7 dni i po prostu mamy wykresy. Możemy przejść sobie na przykład do dnia, na przykład załóżmy, niech to będzie na chociażby czwartek.
I mamy wykres właśnie z czwartku, jak to wyglądało. No i uważam, że te wykresy są precyzyjne, bo w niektórych po prostu zwykłych smart opaskach są informacje, że tam jesteśmy zrelaksowani, a czujemy ten stres, albo na odwrót, że jesteśmy zestresowani, a właściwie nic się nie dzieje. Natomiast tutaj, no kiedy faktycznie coś nas zburzyło, jesteśmy napięci, to mamy jakby to jasno pokazane. Wykaz tego wszystkiego, co było. I to akurat, tak jak mówię, Dortmund, Venlo, bieganie i mamy jakby też mapę, mamy dystanse, możemy sobie zobaczyć na mapie, jak wyglądała trasa i oczywiście brane było to stricte z GPS-a, tak więc no jest to świetną opcją, bo rzeczywiście możemy sobie po prostu jakby no widzieć wszystko, gdzie dokładnie byliśmy i tak samo jeżeli chodzi na przykład o statystyki, jest tego ogrom. Zegarki właśnie typu takie no klasyczne smartwatche po prostu Wam tego tutaj jakby nie dadzą, a taki zegarek typu właśnie Garmin EPIX 2 no już ma naprawdę tego sporo, tak więc no jest to bardzo, bardzo jakby no podstawowe informacje, czas, dystans, kalorie. Tu akurat nawet no włączyłem sobie bieg <laughs> jadąc autostradą niemiecką, tak więc tutaj te wszystkie wykresy nie będą do końca wiarygodne. Niemniej pokazuję Wam po prostu, jakie tutaj mam opcje, jakie parametry są mierzone, tak więc no jest po prostu tego strasznie dużo. Tak więc generalnie naprawdę zegarek muszę Wam polecić, a szczególnie właśnie osobom, które jakby no są stricte sportowcami, bo rzeczywiście wygląda to tutaj świetnie i no prawdę mówiąc ciężko znaleźć chyba inny zegarek niż właśnie te garminowskie, które naprawdę będą tak pro, jeżeli chodzi o kwestie sportowe. Raz jeszcze polecam, krótko przeleciałem po tych opcjach, mimo że tak jak mówię, no sportowcem nie jestem, tak więc pokazałem Wam to mniej więcej jak wygląda, ale sportowcy pewnie będą dokładnie wiedzieli, co to są właśnie te pułapy tlenowe, czy jakieś tam inne parametry, tak więc no krótka prezentacja, bardziej od laika, ale mimo wszystko wierzcie mi, że bardzo się starałem, aby Wam tutaj po prostu pokazać jak najwięcej. Tak więc tyle jeśli chodzi o ten materiał, zegarek naprawdę bardzo polecam. Ostatnia sprawa, o której chciałem wspomnieć, no to przede wszystkim czas pracy na baterii. Do mniej więcej 5-6 dni w trybie treningowym, kiedy włączamy sobie właśnie GPS-a i GPS cały czas jest włączony, teraz mam baterię już jakby poziom niski, ale no ostatnio ładowałem go przed jeszcze wyjazdem zagranicznym, tak więc mam pewność, kiedy to było, czyli dokładnie 7 praktycznie dni temu. Tak więc przez tydzień mi zegarek na spokojnie wytrzymał. Niemniej jednak możemy sobie też przejść do menu i w menu na przykład włączyć tryb oszczędzania baterii i wtedy tych dni będziemy mieli więcej. Zostało akurat teraz 16 godzin, z tym, że oczywiście jakby no już powiedzmy same jakby mierzenie parametrów będzie już ograniczone. Niemniej jednak no zegarek bardzo polecam, jest świetny i moim zdaniem każdy sportowiec, jakiś już taki bardziej zaawansowany, z pewnością z takiego zegarka będzie się cieszył i oczywiście mamy opcję Always on Display, tak więc jest cały czas to włączone, a kiedy przekręcimy, to po prostu się podświetli i oczywiście mamy tryb nocny, po prostu klikamy sobie tutaj w to menu. Jeżeli włączymy sobie tryb nocny, który jest tutaj, no to zegarek przejdzie w taki tryb, że po prostu jakby nas nie będzie budził. I oczywiście fajną sprawą jest to, że też automatycznie możemy ustawić cykl, na przykład powiedzmy gdzieś tam od 23 do godziny 6 rano, no to wtedy się zegarek wygasi, albo kiedy go gdzieś tam jakby sobie powiedzmy tapniemy, no to będziemy mieli jakby takie zwykłe always on display, tylko w takiej wersji gdzieś tam powiedzmy mniej prądożernej. I oczywiście na spokojnie też możemy sobie wyłączyć ten tryb snu, no i zegarek wtedy przechodzi w tryb pełnej jakby aktywności i w pełnej gotowości. Tak więc raz jeszcze dzięki, bardzo zegarek polecam, jest naprawdę super sprzęt, na pewno nie dla osób takich przeciętnych, zwykłych, gdzie tam gdzieś lifestyle'owo po prostu potrzebują sobie kupić jakiś zegarek, ale już dla naprawdę osób zaawansowanych jest to nie lada gratka. Tak więc tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dzięki raz jeszcze, subskrybujcie, łapkujcie, jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do tego, abyście pytali w komentarzach. Raz jeszcze dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Technolog.